Siemaneczko! To jest trzeci film, jak coś. W ostatnim filmie no musiałem troszkę szybciej kończyć. No, dzisiaj w ostatnim odcinku poszliśmy do takiego, no fajnego cave'ika. Nie wiem, czy w ogóle nazwać to cave'ikiem. Żeby było ładnie, strasznie tu zrobimy takie coś. Okej. Zbytnio nie mamy żadnych rzeczy, chociaż w ostatnich odcinkach z pewnością palało. Róbmy sobie żelazną regułę. A teraz robimy seta. Jak sobie citki nie będą. Tarczę jeszcze zrobimy. No bo jedzenia, mam problem z jedzeniem. Chodź. O, bierzemy węgiel i przepalamy się do... A w tym czasie może zajmiemy się ogródkiem. Mam przyjdę. Tylko... A z tego zrobimy sobie pyk. To mi się najbardziej przyda. Magazyn będzie trzeba zrobić. A to magazyn to kiedy będzie? Tak spoileruję. Nie baleruję. Okej. Weźmy sobie drewienko, jak mówiłam, bo tutaj znalazłem jakiś kanion. Jeszcze widziałem drugi kanion, do którego się może uda mi się za niedługo. Najpierw musimy zrobić farmę, też jest to. Bardziej farma jest ta zarówno farmą. Ale rzeczy. Mam 7 aż, ale dobra, pozbierałem. Mam kości? Mam kości, okej. Dobra, let's go.
Tutaj odłóżmy te rzeczy, które zbieraliśmy. Jedynie to zostawmy sobie. I zobaczmy, czy dajmy sobie. Jeżeli nie wiecie, to można tak rosnąć, tylko będzie chyba wolniejszy. Albo nie nośnie, przez to pozbierajmy sobie ten. I ile mi zostało? A, no właśnie, mi się przypala teraz. Oj, kurwa, ja muszę zająć trochę. Ramki będę cały czas dodać. Chwileczkę. To tu jest, okej. Zrób bez tego seta i jedzerko. Tak. Tak. Dobra, prześpimy się. Dobra, już powróciłem. Okay. Lecimy, lecimy. No nie mam jeden, no. W ostatnich sprawach mam problemy. No, chyba mi wody. Ja bym poszła ten. Najpierw źródełko wody. Nie będziemy zbytnio polegać na cave'ach, to jak w ostatnim odcinku, gdzie zgubiłem tam 17 razy i wywaliłem się z kilka razy.
No daleko jest. To, no. Baseny. Dobra, ja chyba będę, ja idę zadać. Najpierw dojdę i raz, a później odłożę moje rzeczy. Ładna górka, skopmy sobie. Możliwe, że jeszcze nie teraz będziemy mieli farmę jedzonka, choć bardzo potrzebuję to. Mogę trudno, jak jeszcze nie będzie potrzebne. Za niedługo. Okej. Rozlejemy tutaj wodkę. Odłożymy, pyk, pyk. Potrzebna, pyk, pyk. Nie. No tak, trochę z tego sobie idzie. A reszta mi nie potrzebna. Też skóra możliwe, że mi się przyda do mniejsze czasy. Tamten będzie szybciej. Trudno. Mamy tutaj wszystkie itki. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. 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 No nie, po co mi to? Chciałem od razu na pewno to. Teraz już ogarniam. A po co mi kamienny kilofek ten?
To będzie jak coś solo, nikt nie będzie dołączał, obiecuję wam. Widzowie, nie jak w ostatnim z Marcelem grałem. Marcelek. Bo były problemy, spróbowałem robić. Musimy gdzieś to bliżej dać, na pewno nie przy tej górce wszystko. Skupmy sobie dirt. Dobra, zabierzemy za chwilkę wodę. Możliwe, że jeszcze w tym odcinku zrobię coś sensownego nowego. Ale bym się nie przyzwyczaił, że tylko to jest taki późniejszy odcinek. Właśnie musimy to niestety zrobić. No i idziemy do Cape. A. Już nic nie zdążymy na odcinku. Bye bye.